Wizyta została zorganizowana przez Związek Miast Polskich i stanowiła pokłosie międzynarodowej konferencji, która odbyła się w Warszawie.
To traktuję jako raz kontakt, bardzo ważny kontakt międzynarodowy, a z drugiej strony sądzę, że dzisiaj nasza solidarność z Ukrainą jest po prostu potrzebna i stąd miasto jest przy tym.
Goście z Ukrainy odwiedzili polskie miasta i spotkali się z ich władzami. Do Jeleniej Góry przyjechała wicemer miejscowości Myrhorod Antonina Nikiczenko. Podczas wizyty głównie interesowała się rozwiązaniami w kwestiach socjalnych.
Шмат роботи як соціальна сфера.
Na Ukrainie zajmuję się kwestiami kultury, sportu, edukacji oraz opieki społecznej.
Це робота із малозабезпеченими сім'ями, із інвалідами, із соціально
Wczoraj spotkałam się z waszymi organizacjami pozarządowymi. Mam nadzieję, że część stosowanych przez nie rozwiązań będę mogła wprowadzić również u nas na Ukrainie.
думаю, що я ознайомилася вашої, вашого, вашої мерії в цьому напрямку.
Gość z Ukrainy pozostanie w naszym mieście jeszcze kilka dni. Czas ten ma stanowić okazję do zwiedzania i zapoznania się z Jelenią Górą i jej mieszkańcami.